Dzieci trafiały na dywanik do pedagoga, tak? W momencie, kiedy zrobiły coś niewłaściwego i złamały jakieś zasady. Ja się spotkałam z tym, że w niektórych szkołach psycholog trochę jest traktowany jako taki straszak na dzieci, tak? Że właśnie w momencie, kiedy dziecko coś przeskrobie, to ma odwiedzić gabinet psychologa, tak? Natomiast to jest absolutnie nie tędy droga, dlatego że psycholog ma wzbudzać zaufanie. Psycholog ma być tą osobą, która, do której chce się pójść, której może nawet jeśli nie chce się z nią rozmawiać o jakichś tych swoich trudnościach, to może być taką osobą, która udzieli pewnego wsparcia, gdzie dalej można tej pomocy poszukać, tak? I u kogo można to zrobić. Więc to nie może być gabinet psychologa, to nie mogą być takie drzwi, które, do które, przez które przechodzi się tylko wtedy, kiedy się coś przeskrobie, tak? Tam powinno się przychodzić z własnej woli, po to, żeby sobie pomóc.